Cześć, cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Dzisiaj uznałam, że porozmawiamy trochę o budżecie wspólnym, który prowadzę wraz z moim narzeczonym. No i choć nie będzie to typowe Q&A, jak może niektórzy sugerowali w komentarzach, to i tak mam <laughs> nadzieję, że ta rozmowa przypadnie Wam do gustu. Uznałam, że bardziej autentycznie będzie, jeśli porozmawiam o tym z osobą, z którą powiedzmy, no prowadzę ten budżet, nie?
Prowadzę wspólnie to jest może mocne słowo akurat tu, bo powiedzmy, że ja tutaj rolę odgrywam raczej jako...
Dawcy. <laughs>
Poza tym, że jako, prawda, dawcy środka płatniczego, to też no, umówmy się, ja raczej przyjmuję do wiadomości, co ty sobie tam wyliczysz i uznaję, że to jest git i przelewam pieniądze.
Środków. No ale uznałam, że właśnie zadam Ci trochę pytań.
Mam nadzieję, że się nie rozczarujesz.
No więc jak już zdążyliście usłyszeć, mamy dzisiaj specjalnego gościa, który będzie przeze mnie odpytywany. Mój narzeczony, jego debiut. <laughs> No i dobrze, to może najpierw opiszmy, jak wygląda nasz wspólny budżet. No więc mamy kilka różnych kategorii, na które czy to odkładamy, czy po prostu wydajemy pieniądze.
I wydaję pieniądze.
<laughs> No wiadomo, to są rachunki, czynsz, jak ja to nazywam, dodatek, czyli jakby to powiedzieć, dodatkowy koszt mieszkania. No bo wynajmujemy ogólnie mieszkanie od, powiedzmy, członka rodziny, tak?
Po prostu wynajmujemy mieszkanie na bardzo preferencyjnej stawce od członka rodziny.
O! Tak.
No i ta stawka to właśnie to jest to, co płacimy za wynajem, tak? To chcesz...
No, dodatek taki, to ja to tak nazywam.
Okej.
No i wiadomo, jest jeszcze gaz, z którego bardzo się cieszymy, że mamy, <laughs> bo to jest o wiele tańsze niż elektryka. Na przykład z takich rzeczy, które poczyniliśmy, żeby trochę zaoszczędzić, było połączenie naszych numerów telefonów. Ja podłączyłam się do mojego narzeczonego i dzięki temu płacimy trochę mniej, jesteśmy w jednej sieci. Więc jak coś...
Tak, trzeba było dokonać cesji numeru. To było emocjonalnym przedsięwzięciem, dla co po niektórych z nas, nie wytykając palcami. Ale dzięki temu w ten sposób, łącząc dwa numery komórkowe i internet domowy, który mi osobiście jest potrzebny, bo jestem początkującym informatykiem i dużo pracuję z domu, no sprawia, że płacimy jakieś 50 zł miesięcznie mniej.
I internet.
To jest całkiem wymierną oszczędnością, zwłaszcza w skali roku.
Taką dużą kolejną kategorią jest jedzenie. I to jest coś, co mój narzeczony nie chce odpuścić. Mówi, że na tym nigdy nie będzie oszczędzał.
Oczywiście, że nie. To też nie znaczy, że trzeba się żywić kawiorem i szampanem, ale kupowanie produktów najniższej jakości, jakiś cudzysłów pokazuje szynki z kurczaka z mięsa oddzielonego mechanicznie, zemulgowanego, połączonego z całą masą różnych rzeczy, które sprawiają, że on jakoś wygląda i tak naprawdę jest wielką parówką. Abstrahując od tego, że przyjemność z jedzenia jest niewielka, a jak wszyscy wiemy, no człowiek nie...
Człowiek jest tym, co ja też.
To przede wszystkim człowiek jest tym, co je. Jeśli twoje ciało jest jak dom, używasz do budowy tego domu najtańszych i najgorszych materiałów, to za parę lat wiedz, że będziesz miała grzyb na ścianie, pęknięcia na murze, odpadający tynk i dom się rozpadnie i do tego jeszcze wody w piwnicy.
No.
No to chyba nie o to chodzi.
No, tylko że zdrowia nie da się aż tak odbudować, jak, nie wiem, zburzyć domu i postawić na nowo, nie?
No właśnie, zwłaszcza, że i tak, jak może tak to ujmę, że nie wpisujemy się w obraz współczesnego młodego człowieka, który zamawia non-stop żarcie, bo gotujemy sobie sami.
Albo jakieś pudełka do pracy czy coś.
Albo jakąś dietę pudełkową, co w ogóle dla mnie jest niesamowitą rzeczą, bo ludzie się chwalą, jakby to była rzecz, którą trzeba się chwalić. Człowieku, nie masz czasu albo umiejętności, żeby sobie ugotować i uważasz to za powód do dumy?
No zresztą takie rzeczy gotowane w domu potrafią być nie tylko o wiele smaczniejsze czy tańsze, ale też nasze więzi tutaj zacieśniają, jak się razem w kuchni <laughs> próbujemy dogadać. Jedno drugiemu zawsze coś tam, czy to pomoże, czy to źle doprawi. <laughs>
Tak, uczymy się różnych rzeczy, to prawda.
Jak wiadomo, jesteś facetem i jesz więcej niż ja.
Jem więcej, jem dużo mięsa, unoszę ten wydatek sam.
No, kupujesz raz na jakiś czas i na przykład mrozimy sobie. To też jest kolejna rzecz, którą robimy, żeby tutaj, wiadomo, trochę zaoszczędzić.
Tak.
Kupowanie większych rzeczy na promocjach, ale myślę, że to już jest coraz większa tego świadomość i dużo osób tak robi. Dlatego też bardzo się cieszymy, że mamy całkiem pojemną zamrażarkę.
Jak będziemy mieli dom, to kupimy sobie zamrażarkę skrzyniową i wtedy będziemy mieli gdzie trzymać rzeczy.
Aha. O! Będziemy trzymać trupy w niej.
Tam zaraz trupy. Ale jak przywiozę ryby, na przykład z jakiegoś wyjazdu, nomen omen na ryby, bo pójdziemy na grzyby i dużo nazbieramy, albo będzie promocja na kurczaka w jakiejś sieci dyskontów.
No. No. O. Już <laughs> myślałam, że powiesz, że będziemy mieli własny kurnik i raz na jakiś czas będziemy mogli ubijać jakąś... <laughs> Dobra, może nie tak drastycznie. W sumie ja nigdy jakoś nie marzyłam o własnym domu ani zwierzętach hodowlanych, tak ci szczerze powiem.
Ja zawsze marzyłem o własnym domu, ale to głównie wynika z tego, że...
I zwierzętach hodowlanych?
Nie, zwierzętach hodowlanych nie, do tego zaraz dojdę. O własnym domu zawsze marzyłem. To wynika z tego, że moi dziadkowie mają działkę za miastem, na której spędzałem bardzo dużo czasu i właściwie spędzam w dalszym ciągu. W każdym razie, dlaczego dom? Bo powód pierwszy jest taki, że właśnie jestem przyzwyczajony do takiego życia. Jedna rzecz jest taka, że no, podoba mi się to, że sąsiad nie zagląda mi do okna, co jest rzeczą wspaniałą, a drugą rzeczą jest to, że ja tego sąsiada też nie denerwuję, bo mam dużo różnych hobby, często wymagających emitowania różnych hałasów, to dosyć głośnych i mało przyjemnych dla ucha. Po prostu nie da się niektórych rzeczy zrobić.
Mamy jeszcze kolejną kategorię, która wiąże się też właśnie z tym takim naszym wspólnym życiem rodzinnym, które no zaczęliśmy jak w sumie zaczęliśmy być razem, no, czyli różnego typu urodziny, czy tak właśnie na przykład teściów, czy też różne dni babci i dziadka, które lubimy spędzać wspólnie, więc no tutaj też...
O których ja nigdy nie pamiętam.
Ale ja pamiętam.
Na szczęście.
Czy też urodziny naszych wspólnych znajomych, bo
O których też nigdy nie pamiętam. Kwestia osobnicza akurat w przypadku każdego z tych ludzi, których poprzednie zdanie dotyczyło, tak jest.
mamy na myśli.
No moja grupa znajomych jest taka bardzo, z jednej strony chciałoby się powiedzieć zżyta, ale wcale nie hermetyczna. Za to mocno krytycznie podchodząca do ludzi, z którymi się zdaje. I akurat zupełnie przypadkiem tak się zdarzyło, że przypadłaś im do gustu, polubili cię i spędzamy razem.
Zaakceptowali mnie. Słuchaj, zapracowałam sobie na to.
To swoją drogą, no wytrzymujesz ze mną, dzięki temu ja ich tak nie denerwuję.
<laughs>
W każdym razie zaakceptowali cię i spędzamy razem ze sobą dużo czasu, często się spotykamy. Przyjaciele dla mnie to jest rodzina, którą się wybiera samemu. W kontrze do tego, że no rodziny się nie wybiera, tak?
Jeśli chodzi na przykład o nasze tak zwane, powiedzmy, zabezpieczenia finansowe, to my nie mamy jako takiej, powiedzmy, poduszki bezpieczeństwa wspólnej, jak raczej każdy z nas ma osobne swoje środki, którymi może się ratować. Chciałam też zaznaczyć, że nie mamy na przykład w naszych miesięcznych rozpiskach żadnego takiego budżetu na przykład na randki, na rozrywkę, na jakieś rocznice, raczej albo z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem zaczynam to zbierać, albo z naszych osobistych pieniędzy zazwyczaj to fundujemy. No i dobra, <laughs> po tym długim wstępie <laughs> zaczynamy serię pytań. Chciałam Cię spytać, od jakiego czasu mamy wspólny budżet?
To jest dobre pytanie. Nie pamiętam dokładnie, ale jak zaczęliśmy razem mieszkać.
W banku, w naszym pierwszym banku byliśmy w czerwcu 2021 roku i mogę powiedzieć, że był to Getin i to ja wybierałam ten bank, ponieważ on miał wtedy, na tamte czasy, dwa konta oszczędnościowe, więc bardzo mi na nich zależało. No ale niestety wiemy, jak skończyło się dokładnie.
Historia Getin Banku? Ona się nie skończyła, ona trwa, tylko pod inną nazwą. No.
No tak, ale uznaje się, że jednak Getin upadł i było to we wrześniu 22 roku, więc w sumie trochę ponad rok mieliśmy tam konto. Zamknęliśmy je, bo nie wiedzieliśmy też do końca, co będzie później, jak to będzie wyglądać i woleliśmy chyba coś takiego, nie wiem, bezpieczniejszego.
Przy czym oczywiście mając świadomość tego, że po pierwsze istnieje instytucja Bankowego Funduszu Gwarancyjnego i te jakieś zaskórniaki, które tam mieliśmy odłożone, no raczej jednak były bezpieczne.
No nie były do jakby ponad kwotę tego limitu, który obejmuje.
Nie pamiętam ile ona wynosi, 100 tysięcy chyba euro, znaczy ekwiwalent w złotówkach.
Euro, tak mi się wydaje, no. Tak.
Tak, no tym niemniej, już nie pamiętam, chyba jakoś nie byliśmy specjalnie zadowoleni, bo tam kwestia dostępu do wpłatomatów jakaś była taka niekonieczna.
No, być może.
No nie wiem, to było dawno, nie przypomnę sobie teraz. W każdym razie, no zmieniliśmy bank po prostu.
No teraz jesteśmy w Millennium i na razie chyba Jakby nie mamy żadnych jakichś większych zastrzeżeń co do tego banku. Wybraliśmy go, bo na przykład miałam wykorzystany limit kont w mBanku. No ale teraz mBank jest dosyć taką śliską kwestią, jeśli chodzi o opłaty, więc może dobrze, że chcieliśmy być w innym banku. I powiedz mi, czy w takim razie uważasz, że założyliśmy konto w odpowiednim momencie, bo wtedy no tak niecały rok byliśmy razem tak naprawdę. Czy jednak wolałbyś zaczekać z tej perspektywy czasu?
Nie, to w ogóle nie miałoby żadnego sensu w mojej opinii. No, przede wszystkim zaczęliśmy mieszkać razem, zaczęliśmy ponosić jakieś wspólne wydatki, jakby chociażby koszt mieszkania, czy też wspólnego jedzenia. Są dwie możliwości, które wtedy widzę. Albo byśmy raz to pokrywali z konta jednej osoby, raz z konta drugiej, albo trzeba byłoby się rozliczać i to by było...
Dla mnie to właśnie było bardzo problematyczne, to cały czas pamiętanie, ile mam ci oddać, kto na przykład więcej coś zapłacił, kto mniej.
To jest... Tak, no to jest kolejna rzecz, której trzeba pilnować. No jak miałem 20 lat, to może jeszcze miałem jakiś tam mental capacity na coś takiego, ale teraz jest to kolejna rzecz, którą trzeba robić.
Mhm.
Po co?
Po co sobie zawracać głowę tym, tak?
Zwłaszcza że prowadzenie wspólnego rachunku nie pochłania jakichś kosztów. Także, no nie, krótka odpowiedź brzmi, uważam, że nie powinniśmy byli czekać dłużej, mimo tego, że znaliśmy się dosyć krótko. No bo też nie poznaliśmy się mając 16 lat, tylko 26. Jakieś takie sztuczne przedłużanie tego okresu, jak to tak robiliśmy do siebie podchody.
Różowych okularów, tak.
Nie, to nawet nie chodzi o różowe okulary.
<laughs>
To jakby o kwestie miłosne to jest zupełnie inna rzecz.
Mhm.
Teraz rozmawiamy o czysto finansowych.
No tak, tak.
Instytucja małżeństwa sama w sobie od zarania dziejów była czysto transakcyjna. Zmieniło się to na szczęście. Nie jest już tak, że ja cię wezmę za żonę, ale twój ojciec musi mi dać krowę czy coś. No bo umówmy się, jest XXI wiek. Jesteśmy ze sobą dlatego, że tak wybraliśmy, kochamy się, a nie dlatego, że oboje jakieś będziemy, nie tylko i wyłącznie dlatego, że oboje z tego jakieś korzyści będziemy czerpać. To robienie podchodów do siebie w tym wieku już chyba mija się z celem, zwłaszcza że życie nie poczeka, jakby młodsi się nie zrobimy.
Tak. Zdecydowanie. Mhm.
Za chwilę się okaże, że tak się będziemy kręcić koło siebie, 30 na karku i co? Ten moment był tak samo nieodpowiedni jak każdy inny.
<laughs> No to w takim razie powiedz mi, jaki jest Twój udział w zarządzaniu naszym wspólnym budżetem? Mimo że zaznaczyliśmy już na końcu, to może rozwiń tę myśl.
Na końcu, we wstępie.
We wstępie, tak, zgadza się.
Mój udział jest następujący. Ja się dowiaduję, ile mam zapłacić, na wspólne konto przelać ze swojej wypłaty.
Wspólne konto, tak.
W jaki sposób te środki rozdystrybuowuję, na jakie cele, ja tego nigdy nie czytam.
Teraz głównie tak.
Przelewam, a potem jadę na wakacje i liczę pieniądze przed wyjazdem, a potem się dowiaduję przy drzwiach, że już właściwie to mamy odłożone wszystko.
Czy jesteś zadowolony z tego?
Tak, bo to jest cała masa rzeczy, o których nie muszę myśleć. Ja nie należę do ludzi, którzy umieją dobrze zaplanować budżet. Właściwie wszystkie jakieś takie wydatki zawsze pokrywam z bieżących swoich środków. Mam odłożoną zawsze jakąś swoją poduszkę na wypadek, jak, nie wiem, zepsuje mi się samochód albo pies mi zachoruje. Większe wydatki, ale jeszcze może w kategorii takich niecodziennych, ale nie jakichś strasznych, awaryjnych, w stylu ubezpieczenia samochodu, który jednak da się zaplanować, ale nigdy o tym nie pamiętam.
które no, w dużym mieście w tej chwili już na szczęście nie dla tak młodego człowieka, według ubezpieczalni dalej kosztuje 800 zł. To takie rzeczy zawsze staram się pokrywać jednak swoich bieżących środków, chyba że mi nie starczy, to tam właśnie z tej poduszki zawsze mogę trochę podebrać, ale staram się, żeby jednak ta poduszka rosła szybciej niż inflacja.
Właśnie poruszyłeś temat auta, bo tak naprawdę jeśli oglądają mnie tutaj stali widzowie, to wiedzą, że w naszym wspólnym budżecie nie ma takiej kategorii. Nie ma kategorii paliwo, nie ma kategorii właśnie OC, czy AC, czy jakieś naprawy mechaniczne. No już zdradziłeś, że leżenie pod samochodami i ich naprawa sprawia ci <laughs> niemałą frajdę, ale no właśnie, dlaczego? Mimo że ja też używam auta twojego, wiadomo, jeździmy tam czy właśnie do znajomych, czy gdzieś na wieś, czy na jakieś wakacje, chociaż tutaj to jest trochę inna kwestia, tak jak już wspomniałeś, to dlaczego w sumie ja tak nie dokładam się do twojego <laughs> samochodu?
Zacznę odpowiedź od środka tego pytania. Używam auta to jest szerokie pojęcie. W swoim przypadku używam auta jest porównywalne z tym, jak używa go mój plecak, który codziennie wożę do pracy.
Tylko że ja nie jestem na tylnym siedzeniu. Nie wiem, czy twój plecak... Nie no, jest w bagażniku.
Różnie. Zależy, jak kto mnie zastawi.
Zajmuje moje miejsce, o mój Boże!
Nie. Więc no, nie jest to żadną chyba tajemnicą, że nie masz prawa jazdy.
No tak, tak.
Przede wszystkim samochód jest mój.
Jeszcze. <laughs>
Ja jestem jego głównym użytkownikiem, jedynym kierowcą. Nie widzę sensu, żebyśmy mieli wspólnie pokrywać koszty wynikające z moich dojazdów do pracy. Kategoria paliwo wiem, że się pojawia czasami, jak gdzieś jedziemy.
No tak.
Ale to zaplanowany wyjazd...
Tak, wszystko jest właśnie w urlopie albo w wyjazdach raczej.
Tak, jest rozpisany właśnie koszt paliwa najczęściej.
A słuchaj, a nie chciałbyś na przykład, żebym właśnie zrobiła ci taką twoją kategorię OC i żebym zbierała dla ciebie te na przykład 800 zł, żebyś po prostu je miał już w momencie, jak będziesz musiał płacić?
Nie, radzę sobie z tym sam.
No.
Wpisuję sobie zawsze w kalendarzu, kiedy się kończy polisa i on mi miesiąc wcześniej przypomina, że muszę pohamować konie z wydatkami.
Zwłaszcza, że auto nie jest twoją jedyną maszyną, którą posiadasz, ale chyba za motocykl to mniej płacisz, jeśli chodzi o ubezpieczenie.
Za motocykl ogólnie płaci się dużo mniej.
A powiedz mi, jak już tak mówimy o takich rzeczach, które są trochę moje, trochę twoje, to czy nie bałeś się powierzyć mi jakby zarządzania nad twoimi również pieniędzmi? Nie wiem, tak chociażby, no jak zakładaliśmy wspólne konto, to tak mniej więcej rok byliśmy razem. Nawet krócej, więc no a, że tak powiem, ja od samego początku jednak zarządzałam tymi środkami, jak umiałam najlepiej w danym momencie.
Nie, nie bałem się.
Ukradnę ci coś, tak, że przeleję na siebie albo wydam na coś, o czym nie będziesz mieć pojęcia, mimo że można to sprawdzić w historii.
Powiem Ci tak, będąc bezwzględnym w perspektywie przyszłego związku potencjalnie trwającego do końca życia jest to mała inwestycja, która pozwoliłaby stwierdzić, czy to przetrwa, czy nie. Bo jakbyś wywinęła mi jakiś taki numer, to bym wiedział, że tej przyszłości nie będzie. Ale już tak schodząc na ziemię, nie bałem się, bo przede wszystkim no, jakby nie powierzam ci zarządzania wszystkimi swoimi pieniędzmi, bo nie jestem pantoflem.
Jakby niekoniecznie to oznacza bycie pantoflem.
Jest to nadużycie pewne, to oczywiście tak. W każdym razie, no jakby nie wyobrażam sobie sytuacji, w której któreś z nas samodzielnie podejmowało decyzję za oboje w związku z jakąś wspólną sprawą lub też nawet indywidualną sprawą tej osoby.
Mhm.
No jakby jedyny przykład, jaki mogę podać, gdzie uważam, że to jest okej, to jak ty jeszcze śpisz, ja wymyślam, co zrobić na śniadanie. Już wracając do pytania, ja właściwie odpowiedzi na nie, to nie bałem się z powodów, które już powiedziałem, ale przede wszystkim dlatego też, że ja nie posiadam zdolności planowania takich wydatków, bo po prostu na co dzień o nich nie myślę. Jak przychodzą, to sobie przypominam i wtedy jakoś tam wyłuskuję za skórniaki. A też i wiem, widziałem od początku, że ty te finanse planujesz sobie zawsze, wszystko masz rozpisane, wszystko już musi być zaplanowane dużo wcześniej, czym czasami doprowadzasz mnie do szału, jak organizujemy wesele. Poza tym jakby osobiście uważam, że zawsze miałem nosa do ludzi i nie wiem, może to jest kwestia tego, że mam ADHD i jak wszyscy kogoś lubią, a ja poczuję, że coś jest nie tak, to na pewno będzie nie tak.
No zaufałeś mi po prostu, to jest to jedno słowo, zaufałeś mi.
To jest to jedno słowo, które miałem powiedzieć, tak?
Tak. <laughs>
Aha, okej, dobrze. Wydawało mi się, że to oczywiste, a nie jestem Francuzem.
Czyli nie wyobrażasz sobie tego, że mielibyśmy mieć jedno, jedyne wspólne konto, na które spływałaby moja i twoja wypłata?
Absolutnie nie.
Mój tata zawsze dawał mamie gotówkę całą, jaką miał, i ona dawała jakąś tam część, a resztę zabierała na rachunki. I na mnie. <laughs>
Absolutnie sobie tego nie wyobrażam. Po pierwsze dlatego, że ja jestem bardzo niezależny. Po drugie, jak zrobić drugiej osobie jakąś niespodziankę, za którą trzeba zapłacić?
Gotówką, <laughs> której ty bardzo nie lubisz.
Ale wtedy tą gotówkę trzeba jakoś wybrać i to też zostaje na koncie.
Słuchaj, kiedyś było łatwiej, bo wiesz, szło się do banku, nie miało się dostępu w telefonie.
Tak, oczywiście nie było aplikacji, powiadomień i tak dalej.
No.
Tak, ale przede wszystkim dlatego sobie tego nie wyobrażam, że no, ja mam bardzo dużo różnych hobby, często niestety kosztownych i to dojście później i doliczenie się we wspólnym budżecie, co, ile, na co, po co i dlaczego, byłoby jakimś absolutnie heraklesowym wyzwaniem. To jest bez sensu.
Plus też z drugiej strony ja bym mogła też widzieć wszystkie twoje wydatki, chociaż ty zazwyczaj mówisz mi o tym, co nawet kupujesz, bo nie możesz się powstrzymać przed pochwaleniem się, na przykład, że nie wiem, kupiłeś nową myszkę albo klawiaturę, bo była jakaś dobra okazja.
Albo po prostu mi się podoba. Tak, oczywiście.
<laughs> No.
Dlaczego miałbym się kryć przed tobą z wydawaniem moich własnych pieniędzy?
Czasami tam ewentualnie powiem, że no mógłbyś pomyśleć o czym innym, albo właśnie, że masz coś do zapłacenia, ale...
Tak, ale to właśnie po to mamy plan zaplanowany przez ciebie budżet, żebym resztę pieniędzy, która mi zostaje, mógł sobie jakoś rozdysponować, prawda?
No tak, no.
No.
Dlatego ja mam swoje, ty masz swoje.
Rozrysowując to słownie, ja to widzę w prosty sposób. Ty masz swoją jakąś część życia, ja mam jakąś swoją część życia i mamy jakąś część życia, którą dzielimy razem i to jest ta część wspólna. I do każdej z nich
Ponoć to bardzo zdrowe.
ponoć to bardzo zdrowe, nie wiem, mam nadzieję, że to prawda.
Jak na razie nie zwariowaliśmy.
Tak, to prawda. W każdym razie, no jakby to ty na tą swoją masz swoje konto, ja na tą swoją mam swoje konto, a ta, która jest wspólna i się miesza ze sobą, no to tam wydatki wspólne, wspólne konto, spokój w głowie.
Wspólne cele, tak. A powiedz, a twoi rodzice mieli wspólne konto?
Nie mam zielonego pojęcia, chociaż wątpię.
A to w takim razie, nie wiem, przekazali ci jakąś wiedzę finansową? Miałeś coś takiego?
Żadną.
No bo w szkole chyba, jeśli już to było... Czekaj, jak to się nazywało? Ten przedmiot.
Przedsiębiorczość?
O, tak, dokładnie, no. Ja pamiętam, że robiłam biznesplan na przykład, a co tam było wszystko inne.
W każdym razie nie, rodzice nie przekazali mi wiedzy na temat finansów, poza tym, że nie inwestuj wszystkich swoich pieniędzy w jedną rzecz na giełdzie i nikomu nie ufaj. Do tego drugiego, jak widać, się specjalnie nie zastosowałem, bo inaczej nie mielibyśmy tej rozmowy.
No ja pamiętam na przykład, że moja mama prowadziła budżet kopertowy, prawda, nie nazywała tak tego. Miała właśnie takie większe torebki strunowe i tam miała teraz tak zwane statusy finansowe. Każda torebka to była inna kategoria. Ja też dostawałam skrzętnie wyliczone kieszonkowe. Jak na przykład chciałam kupić sobie coś, co było droższe, no bo wiadomo, no, trzeba by było gromadzić, no, często moja mama dawała mi na przykład kieszonkowe, wiadomo, raz na tydzień, no to na przykład potrafiłam się trochę zapożyczać u niej, czyli przez ten tydzień nie dostanę kieszonkowego, bo tak naprawdę już wydałam te pieniądze, których nie miałam, więc jak dla mnie to nie był zbyt dobry sposób nauczenia mnie zarządzania tymi pieniędzmi. No ale moja mama po prostu tak sobie wymyśliła. Ja później, jak miałam się wyprowadzić, to sama zaczęłam się uczyć o finansach, bo już musiałam zebrać na pierwszy czynsz, żeby jakoś przeżyć w nowym miejscu. No i tak to się zaczęło w sumie.
Powiem Ci tak, ja jak ja byłem dzieckiem, kieszonkowe to dostawałem 5 zł co 2 tygodnie i zawsze sobie odkładałem, zbierałem, żeby sobie coś innego kupić, takiego większego. Moja koleżanka kiedyś mi powiedziała, że ja mam straszny talent do zarabiania pieniędzy, ale one się mnie w ogóle nie trzymają.
To też prawda. A tak jeszcze wracając do nas, czy pamiętasz naszą pierwszą randkę?
Zdefiniuj randkę.
No nie to, jak się poznaliśmy.
Bo pierwsza randka to jest nasze drugie spotkanie.
No tak, tak.
Tak, pamiętam. Do dziś mi nogi bolą.
<laughs> No ja wtedy i nadal jestem taką dziewczyną, która nie do końca lubi, jak się za nią płaci. Może też dlatego, jeśli mamy jakieś randki, to lubię płacić ze wspólnych pieniędzy, mimo że to nie jest być może zbyt romantyczne, ale pamiętam, że bardzo nie chciałam, żebyś za mnie zapłacił na pierwszej randce i wymyśliłam taki sposób, żebyś nie musiał tego robić. No a na dodatek, jako że wtedy nie miałam zbyt dobrze płatnej pracy, w sumie to dopiero co wyrwałam się z gastro, to uznałam, że zrobimy taki myk i poszliśmy na kawę, bo jesteśmy oboje, chociaż ty bardziej, kawoszami.
Kawoszami.
Zabrałam cię na kawę, no i żeby nie musieć za nią płacić, bo to była taka trochę powiedzmy OE i nadal jest fancy kawiarnia, to wyciągnęłam dwie karty z tego klienta podbite i powiedziałam, ja dzisiaj odbieram dwie kawy <laughs> i dzięki temu ani ja, ani ty nie musieliśmy płacić. A potem zrobiliśmy jakieś 10-20 kilometrów po Warszawie rozmawiając.
Tak.
I tak wyglądała nasza pierwsza randka.
Tak było.
No a za kolejne, no to właśnie. Bardzo lubimy chodzić na przykład na Restaurant Week, gdzie możemy poznać różne knajpy, spróbować różnych innych rzeczy, których normalnie tak, na co normalnie byśmy się na przykład nie zdecydowali, albo nie byłoby nas stać, bo byliśmy już w droższym miejscu.
I kuchni z różnych zakątków świata.
11 listopada, pamiętam, to było. <laughs>
Tak. Przychodzili ludzie z szalikami prosto z marszu.
No i dzięki temu zapłaci się mniej, a jednak randka nadal jest odhaczona i bardzo miło spędzamy czas.
Stwierdzeniem wyciągnąłeś cały romantyzm w ogóle z chodzenia na randkę. Randka jest odhaczona, kochanie. Nie lubisz, jak ktoś za ciebie płaci, tak powiedziałaś.
No.
Przede wszystkim ja zostałem dosyć klasycznie wychowany, ale wychowanie to nie wszystko. Poglądy człowieka też się zmieniają. Jestem świadomy tego, że no, mamy XXI wiek, równouprawnienie. Skończyły się czasy już, że mężczyzna zawsze za wszystko płaci. Zwłaszcza w sytuacji ekonomiczno-finansowej, którą obecnie mamy na świecie, że niemożliwym jest utrzymywanie gospodarstwa domowego przez jedną osobę, kiedy druga się nim zajmuje. No bo kogo na to stać? 3% społeczeństwa. To by było niemożliwe do podtrzymania taki model. Stąd też wspólne konto, bo tak normalnie, że albo dzielimy się pół na pół, albo raz płacę ja, albo raz płacisz ty.
Mhm.
To jest kolejna rzecz, o której trzeba myśleć, którą trzeba policzyć, o której trzeba pamiętać. Po co to robić? W ten sposób masz to ogarnięte, nie zastanawiasz się nawet.
No.
Nie ma tematu.
Ale na przykład jeśli najdzie nas ochota, nie wiem, prezenty na święta czy coś, to kupujemy po prostu z własnych pieniędzy.
Dla siebie nawzajem, tak.
Tak, dla siebie nawzajem. No i wiadomo, jeśli na przykład, nie wiem, czasami się zakładamy i jak dana osoba przegra zakład, to na przykład właśnie, nie wiem, stawia McFlurry w maku. <laughs> Chociaż więc już kończąc naszą rozmowę o wspólnym budżecie.
Tak było.
Powiedz mi, wolisz kartę czy gotówkę?
To zależy. Ogólnie karta jest wygodniejsza. Nie mam tak jak większość ludzi, że gotówkę ciężej się wydaje, zwłaszcza w większych nominałach. Zwłaszcza, że no, żyjemy w czasach, kiedy 3/4 rzeczy kupujesz przez internet i będąc w Polsce płacisz blikiem. To jest fantastycznym rozwiązaniem.
Czyli raczej karta Slash płatności w internecie.
Raczej pieniądz elektroniczny. Tak jest.
Wolisz odkładać pieniądze, czy je wydawać?
Oczywiście, że wolę wydawać pieniądze. Co to w ogóle za pytanie?
Wolałbyś mieć pracę, którą lubisz, ale za którą słabo płacą, czy raczej pracę, której nie znosisz, ale dzięki niej możesz godnie żyć?
Uważam, że nie powinno się iść na takie kompromisy. Przynajmniej w jakimś takim długofalowym celu. Wszystkie rzeczy czasami człowieka wkurzają. Nie? Kocham swój samochód, ale też mnie wkurza.
Mnie też kochasz, ale też cię wkurzam.
Och, jak ty mnie wkurzasz. A też cię kocham.
Dom czy mieszkanie?
Dom.
Bo garaż.
Dom. Mieszkanie. Dom, bo garaż.
<laughs>
Dom, bo sąsiedzi są spoko, ale wolałbym ich za płotem, a nie za ścianą. Robię dziwne rzeczy o dziwnych porach dnia i nocy. Wiem, że ludzie mają ze mną ciężko jako z sąsiadem. Ja też czuję się przez to w jakiś sposób ograniczany, więc zdecydowanie dom. Mieszkanie jest super, bo wszędzie masz blisko, jak jesteś w mieście, a my akurat mieszkamy chyba w największym mieście w tym kraju. Więc to jest fajne, że jakby jest godzina 22:30 w sobotę, a ja postanowiłem, że napiłbym się takiej zimnej kolki z puszki. To nawet nie zakładam butów, tylko idę w kapciach do sklepu, który jest 20 metrów stąd i kupuję sobie tą zimną kolkę w puszce. Więc to jest super, dostęp do wszelkich usług, do jakiegoś, nie wiem, fryzjera, do urzędu. To w mieście jest świetne, ale swoboda, jaką daje mieszkanie poza tym miastem, zwłaszcza jak właśnie no, w moim konkretnym przypadku ja lubię wszystko, co pali benzynę lub ropę.
Mhm.
Poza tym rzecz dla mnie niezwykle istotna, jak masz swoje podwórko, to ci nikt nie tłucze samochodu drzwiami.
Jeden pies czy dwa psy?
To zależy, jak zawsze. Oczywiście zacznijmy od tego, że tak, jeśli w bloku, a to jest nasza perspektywa mieszkania przez najbliższe jeszcze pewnie, nie wiem, 10-15 lat, no to raczej jeden, a jeśli byśmy mieszkali w domu, to co najmniej dwa.
Co najmniej.
Jakby miały kawał placu, na którym mogłyby się wybiegać, to pewnie czemu nie. To jeszcze zanim pojawią się pytania, że jak to pies w mieszkaniu będzie się męczył, biedny i tak dalej, to nie miejsce dla psa. Słuchajcie, mój obecny pies, którego na pewno widzieliście na którymś z filmów, na pewno jest mu lepiej w tym mieszkaniu w bloku, niż było jej w dwumetrowej klatce w schronisku.
<laughs> Nadmiejmy, że to nie jest mały pies.
A to nie jest mały pies, zwłaszcza pies rasy aktywnej bohaski.
No, to dziękuję Ci bardzo, <laughs> że nagrałeś ze mną tę rozmowę.
Dziękuję również.
No i co, kochani, zapraszam, jeśli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, do sekcji komentarzy na dole. Życzę Wam zdrówka i do zobaczenia w kolejnych filmach, już pewnie w tradycyjnej formie, z kamerą i tylko moim gadaniem.
Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie.